Dobra. Pomyślałem sobie i teraz tak, zamiast go zabijać, to zrobimy tak, że spróbujemy jeszcze raz przy, przy, tak jakby przemknąć się tamtędy, zobaczymy tam, tam to wszystko, bo okazuje się, że mnie w ogóle wywaliło tam. Pojedziemy tamtędy, spróbujemy to obejść, bo ja nie wiem, jaki w ogóle oni cholera piwnicy wspominali. Yy, no i jakoś to ogarnąć, nie? Dobra, i jeszcze to, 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 to. Mm. Dobra. <clears throat> Tak, czekamy, dasz radę. Ja wiem, Pablo, że czekacie, że wszyscy czekają. <sighs> Czasami mam wrażenie, że najprostsze rzeczy mnie przerastają. Na przykład ta moja klawiatura. No i znowu mi się tutaj źle... Dobra, wiecie co, ja sobie po prostu odsunę to tak. Będę grał tak mi wygodnie. Dobra. Rysowane plany, co i jak zrobić, gdzie? Nie zwróciłem uwagi. Może i było coś takiego, jak tak mówisz, ale... Ja bym poczekał, że on po prostu sobie przejdzie w drugą stronę, bo chciałbym coś z jednej strony zrobić po cichu, nie robić takiej napierdalanki zwykłej, tylko wiecie, tak sneaky, taka napierdalanka to jest ze zwykłymi bandytami. Naprawdę ja nie mam noży. Kurwa, co za... Po prostu... Mm. Cofnę sobie do tego momentu, dobrze? Tak nic nie robiłeś, myślałeś. Jakbyś plany w G T A. <laughs> Aha, o to ci chodziło. <laughs> Tak, ja tam sobie tak rysowałem. Kurwa, ja zapomniałem, że tych noży nie mam. Po prostu tak idiotyczne podejście. To powinno być wycięte, to, to nie powinno w ogóle na YouTube'a wejść. Wiecie, to nie. O, jest bocik teraz właśnie, zobacz, ej, właśnie, zobacz, słuchajcie, drodzy widzowie. Mamy bota na tym czacie tutaj na streamie, który sam tutaj będzie już pokazywał tak, że mamy serwer Discord. Mm. Tutaj Seba też oczywiście, Pablo będzie mógł, to będzie oczywiście też wstawiał. Yy, I tak dalej, i tak dalej. Yy, na czym skończyliśmy? Mam pięć noży, jestem tu. Okej. Yy, przydałoby się tak. Yy.
Nie widzieli mnie? Nie widzieli mnie. No skąd się tam cała tam banda wzięła? Jakby tak delikatnie. No i tak sobie musiałem zrobić krzywdę. Ale i tak było warto. A teraz resztę wstawiłem, bo ona automatycznie po jakimś czasie jak są wiadomo. A, no dobra, rozumiem, rozumiem. Yy, bo tak właśnie widzę. Yy, dobra, zrobimy tak. Inwentory nasze, nasz plecaczek, w którym zrobimy sobie dodatkową apteczkę. Plecaczek zamykamy i lecimy tam i teraz już wszystko powinno być, yy, pójść w miarę. A jak nie, to robimy napierdalankę. To jest ostatnie podejście, bo już tracę cierpliwość, naprawdę. Nie widzisz mnie. Nie widzisz mnie, rozumiesz? Liczę, że go nie znajdą. Dwóch przy ognisku.
Wait till they go away.
A, okej. Zaczekać aż odejdą? Spoko. Tak żona powiedziała zaczekaj aż odejdą, to zaczekam aż odejdą, nie? Odsunę się jednak trochę. Ten statek jest tu! Rzuć go głazem, masz gra ci zapisała <laughs> postęp. Tak. Widzisz, wystarczyło tak niewiele, tylko ja kurde zawsze muszę przekombinować i potem tak wychodzi. Głupota. Pamiętajcie, pierwsza myśl jest zawsze najlepsza, bo ja potem kombinuję i tak to potem jest. No, jeszcze nie odeszli, ile mam czekać? Co? A co tu? Kogo zobaczyli? A, tego trupa niby? Wiecie co, napierdalanka idzie mi jakoś łatwiej. Pięknie, następny. Jeden padł, ja już z pięciu zabiłem.
Dobra, ja sobie teraz pozbieram trochę amunicji, także poczekajcie. Kurde, o to ona ich ściąga tak szybko. Ej, to nie możemy na to pozwolić, nie? No, tak trochę na frajera wyjdę, także dajcie mi trochę. No daj mi chwilę czasu, kobieto. Ła! Dobra, idę tam ich załatwić, bo mi żona zaraz wszystkich zabierze. A ja też chcę się trochę pobawić. Dobra, wejdziemy sobie tutaj. <laughs> A, to ty! To tu jest ta cała piwnica. Dobra, już mi się nie chce robić po cichu. Giń. Giń. Czy to jest świnia? Dobra, napompujmy. Aż mi się gra zacięła. Przeładuj. Znaczy najpierw weźmy apteczkę i przeładujmy. I pozbierajmy teraz trochę z nich rzeczy, nie? No to szkoda by było, jakby się pomarnowało to wszystko. No miało być po cichu, miało nie być napierdalanki, ale wyszło jak zawsze. Co, żeby wejść tu czy co? Aha. Okej. Nie, to żartowałem. Ja chciałem tego gościa. O. Dokładnie to chciałem go trochę rozkraść. Rozkradnę jeszcze trochę tych tutaj z góry, co są. Ty już nie masz co. To jest, to był pewnie dowódca, nie? I mielibyśmy go pojmać i by się sami poddali. No ale ja czekałem. Ja cierpliwie czekałem, aż y, będzie jak oni sobie pójdą i będę mógł go pojmać. A oni nie poszli? Ba, zobaczyli jeszcze. A oni stwory zabili. A mało, że oni nie poszli sobie stamtąd, tak jak było to zamierzone, to wers ta bot nie wysyła powiadomień automatycznie, dopóki nie są wiadomości jakieś na czacie, wy, by spamu nie było. Aha, rozumiem, rozumiem. No w sumie też dobre, logiczne. Tylko że wiesz, w moim tempie zbierania widzów, zwłaszcza widząc moją rzetelność przy tym, chociaż no staram się jak mogę, nie? To nie jest tak, że mam całkiem wysrane. Po prostu niestety ciężko mi się zebrać.
No ale myślę, że z jednej strony zrozumiecie. Okej, to jest nasz. Jakby wcześniej jak, jak chodziłem tak solo, to nie zwracałem uwagi na, na podświetlenia, nie? Także... O! Strzeliłbym, ale szkoda mi amunicji. Du, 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 du. Du, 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 du.
Artyom, all the traitors are neutralized.
Bardzo dobrze.
Damn, we showed them. Bam! And they're down. They didn't even know what hit them.
To prawda.
Yeah, Duke, you and Artyom did so well. You shot a bunch of innocent merchants. You both deserve medals. Maybe even two each. Yeah, it would have been nice to take them alive, but it's okay.
Zaraz wczytam grę, jak się zdenerwuję, ale nie.
The barges are clear. Time to capture the tug.
Aha!
Don't shoot! I can pay the, the goods. Take them. You can take the goods. Stay calm, it's us.
Hmm, a może by wczytać? Nie wysrane to to.
Great job, Artyom.
Teraz, a przez, przez tego sama to mi jest teraz przykro, wiecie?
A shame we couldn't do it quietly.
Nie no, zaraz wczytam grę.
You guys ready to set off? Too late if you're not. We have no time to waste.
Good luck, guys. I hope the winds are fair and the waters are smooth. And Artyom, watch it out there.
Oh yeah, we're gonna need that.
Dobra, to żeby nie było tak nudno, tak już zrobiliśmy jedną <laughs> część, którą mogliśmy zagrać, to spróbujemy wczytać, co? No nie bądźmy tacy okrutni. Jednak nie, nie mam zapisu żadnego, także nie, jednak nie, żartowałem.
Fair
To płyniemy. Żartowałem.
Hurrah! Man your stations, weigh anchor!
Chłopcu przejdzie grę w każdy <laughs> możliwy sposób. Nie, ja już się rozmyśliłem. Ja już się rozmyśliłem, bo nie będę wczytywał gry do maja i nie będę tutaj specjalnie wracał. Jezu, ja to tak naprawdę dawno temu ja grałem. Ja pierdzielę. Yy, także... Także nie, zmieniłem zdanie. Ja naprawdę bardzo się starałem. Ja się bardzo starałem. Ale jak teraz mam to, co od początku streama, to, co do tej pory osiągnąłem na streamie, czyli na nie niezbyt wiele. Z cerkwi uciekliśmy powiedzmy po cichu, a tutaj mi się średnio udało.
We're on final approach.
Do celu się zbliżamy? No to dobrze, to dobrze.
See that fire at the very top?
I co tam to?
That's the control post. What used to be anyway. Now it's a shrine, блять. Closer to God at the top, you see.
Powiedzmy, że cię rozumiem.
That's where you have to go.
Ja chociaż ogień widzę tam.
I'll distract the guards now.
Po co? Nie mieliśmy... No dobrze. Bardziej optymalnym jest brnąć w to. No jak już wdepłem w to gówno, to już nie będę wychodził, nie? Bez sensu.
Hey, you ashore! Catch the line!
Ready! Hey, sailor! What did you do to your barge? What you gonna sell now?
Whoa, you're so funny! Jackass, блять. You have a tarp, funny man?
So, Artyom, shall we move? Whoever gets there first wins.
We rent some drift
O Boże, dobra, czyli teraz tak, musimy to zrobić po cichu. Dobra. Mamy to. Yy, otrzyj buta z gówna, ciśnij dalej. No właśnie.
and rip the whole side apart. Have to run the barge ashore.
Chodź, kolego. Aurora jest prawie na miejscu, będziemy czekać na wasz sygnał. No dobrze, no. Ja myślałem ogólnie, że ten kapitan to będzie gdzieś tam na zewnątrz, że tamten to jest kapitan, nie? A to okazało się, że on tam siedział już tam w samym sobie środeczku. I jakby się mielibyśmy... Mógłbym się do niego dostać? W jakiś sposób, kurde, po cichu, nie wiem. Podpłynąć stateczkiem? Wymordować ich po cichu? Nie, miałem ich... Nie, miałem jakoś przejść tak, żeby... Nie wiem, jak ile by nam to zajęło, ja bym tak powiedział.
Well, I didn't.
One day you are going to get sent to fight demons for that.
Uh, but it's so early. Just tell me what he said.
Uh, all right. A heretic actually arrived right at the sermon. Our guys rushed over to save the old fuck. And the heretic
Chociaż podobno nie tykał tych, którzy się poddali. Może tak, zobaczmy, co ja mam w ogóle zrobić, bo ja nie ogarniam teraz. Myślałem, że to będzie tyle. Wioska na moście zawsze była miejscowym ośrodkiem władzy. Wioska, a, wioska na moście. Yy, jej strategiczne położenie, pełną kontrolę nad jedyną przeprawą w promieniu wielu kilometrów zapewniło mieszkańcom wieloletnie bezpieczeństwo. Dziś zaburzy jednak ich spokój. Aurora musi jechać dalej. Wraz z kniazem dostaniemy się na szczyt do ich świątyni, która niegdyś była sterownią. Jak tylko włączymy mechanizm bloku-, wyłączymy mechanizm blokujący, opuścimy część zwodzoną, Aurora przejdzie na drugą stronę. Aha, czyli oni sobie zrobili tam świątynię, zablokowali możliwość w ogóle przejazdu i mieli spokój.
Jak się tam dostać, Holender? Tu sobie smacznie śpią. Jezu, czy ta gra musi tak zacinać? Błagam, naprawdę.
You see, the Simon's back. Back? But he and Kirill vowed to eradicate all the demons. You don't just come back after that. Well, ask anyone. They got captured by heathens, but a heretic, one of the new ones, freed them. Ah, old Simon just got cold feet, that's all. All the stories people tell not to go. No, he did not. He came back and made a huge fuss at the church and got his way too. Now we will be praying for that heretic instead of Simon. You got that? Oh, God. For a heretic? It would please God, though. That's Simon. What next? Then he just made the sign of the cross, kissed the altar, and went back to the demons. Yes. What about Kirill? He's been going to do the prayer.
Powiem tak, to była najbardziej optymalna możliwość wejścia.
Problem is, not everyone is created the same. You know, I've been
Czemu oni wszyscy nie śpią do je...
They just want to get to the other side, that's all.
O Jezusie!
And what's so nice over there on the other side? You know what?
Hey, brother. Everyone is
Ja pierdzielę, przecież oni są porąbani.
where?
House of the Fish.
And now the snake has fled.
People
We are not to do foul magic with their spawn, no doubt.
to Look out the Chinese ones. Will we have
It's not what I meant. Boy, you are dumb.
I'll handle this myself. Well, explain it better. Why is it better where heretics live?
Jeden nóż mi tam
What's the point of
różnicy nie zrobi, nie?
You just stand and look around when the heretics might be here already. Everywhere. Look around. Your eyes are young. And shout if you see anything.
Jak tu wejdę, to niby pojadę na górę?
Yes. Not yet.
Czyli zawodzoną...
Who likes it?
No tak to wygląda, nie wygląda to, jakbym miał możliwość wspięcia się wyżej.
No dobra. Ja bym się nie pokapował, że winda ruszyła. Zgubiłem się tam. Człowieku, jak ja miałem tam się dostać? Chyba winda jest jedynym wejściem. O Chryste!
And the ground burned to ash, and the seas boiled, and people turned into shadow. But our cloister survived, for the faithful reside here. And the Lord in his mercy and wisdom has chosen one among them who goes by the name of Silantius.
Okej.
And so speaketh the Lord, I will be with you and will keep you safe, provided you are true.